Witajcie moi widzowie. Ja jadę właśnie autobusem po centrum i chciałabym Wam pokazać takie fajne miejsca w Warszawie. Jadę w kierunku, chcę dostać się na Zamek Królewski i jadę od centrum do Zamku Królewskiego i zobaczycie fajną trasę razem ze mną. Jak Warszawa się zmienia, naprawdę. Tu jest hotel Metropol. Hotel Metropol, a pamiętam, kiedyś był taki inny budynek, po którym już śladu nie ma. Tam oczywiście mamy rotundę. A nie widzicie, ale może zakręcimy i będzie widać rotundę. To jest ulica Marszałkowska. Marszałkowską mamy, przecinamy i jedziemy tu. Jedziemy dalej w kierunku Starówki. Zobaczcie, jakie tutaj wieżowce. To też jest, aha, Novotel. To jest Novotel. Aż taki ogromny wieżowiec. No i jedziemy dalej. To są już takie stare budynki. To są, jedziemy oczywiście Alejami Jerozolimskimi. Tam już za chwilę będzie palma. Widzicie palmę?
Następny przystanek.
Tak się jeździ po Warszawie teraz. Godzina 15 i jeździmy po Warszawie. A co my tu mamy? Caffè Nero. Green Caffè Nero. Tak średnio lubię to kafe w Green Caffè Nero, ale fajne, co oni mają, to mają książki na półeczkach. Fajnie. Jesteśmy na Alejach Jerozolimskich. A to, ach, patrzcie, Louis Vuitton. To jest ten Louis Vuitton, który stoi pośród takich, zobaczcie, starych domków. Zobaczcie, jaki imponujący budynek Louis Vuitton. Na Alejach Jerozolimskich, a my się tu zbliżamy do Palmy.
Do słynnej Palmy. I mam nadzieję, że on mi tu skręci. Na Staróweczkę mi tu skręci autobus. A na Starówce spotykam się z całą rodzinką. Jest w ogóle jest upalnie. Jest poniedziałek, 21 chyba lipiec. Tak mi się wydaje, że to jest jakoś tak 21. Sprawdzę, to jak nie będzie, to napiszę Wam dokładnie, kiedy kręcę, ale to jest poniedziałek na pewno. O, tak wygląda to duże rondo. Nie lubię, jak tu jestem na przykład na tych przejściach, to nie lubię, zanim przejdzie się tam w tamtą stronę, to dużo czasu mija, bo tutaj są też tory i to tak jest duże rondo. Ale uwielbiam tą część Warszawy. I tam zaraz Muzeum Narodowe jest, do którego będziemy szli jutro albo w środę, zobaczymy. Bo Muzeum Narodowe zawsze jest na naszej liście, jak jesteśmy w Warszawie. Tutaj jest Charles de Gaulle
Następny przystanek. The next stop is
i wjeżdżamy na Nowy Świat z Alei Jerozolimskich, które są tam i przy których jest Muzeum Narodowe. No i oczywiście Agencja Rozwoju Przemysłu. Charles de Gaulle sobie stoi, pilnuje skweru. No i wiecie, tu się zawsze stoi, tu się zawsze stoi. Zobaczcie, jak tam sobie piesi też czekają na tym rondzie, więc wolę sobie posiedzieć w autobusie, bo już ja się naczekałam też <laughs> na tych rondach w Warszawie, więc już wiem, jakich rond unikać. Jestem ciekawa, co jest w ogóle teraz w Muzeum Narodowym.